Obstawiaj z nami bez ryzyka na stronie twojawygrana.pl.
Zdążyłem odejść spod kościoła, dzwoni do mnie tata Nadii i mówi do mnie tak. Tomek, nie wiem, czy to ważne, ale zmienili jej kuratorkę, tą do sprawy takiej i takiej, bo miała wcześniej taką panią adwokat, która była niby tam kuratorem do tej sprawy i teraz nie wiemy, czy kogo ona broniła, czy broniła dobrego imienia placówki, którego tego dobrego imienia ta placówka nigdy nie miała, nigdy nie będzie miała z takim systemem, jaki prowadzi, systemem kar i absolutnie skrajnym systemem wychowawczym. Zmienili tą panią, jest nowa pani. No i co? No wszystko zaczyna się układać, tak? Jedynym powodem skierowania Nadii do MOW-u było w uzasadnieniu to, że oddaliła się na wakacje, nie informując nikogo, z dużo od siebie starszym mężczyzną. Gdzie pół Polski wiedziało, że my byliśmy razem na wakacjach i gdzie jesteśmy i co robimy. I było to wszystko rejestrowane u mnie, czarno na białym, na moim story, właśnie na moim Instagramie, w moich social mediach, na my stories. Tak, dokładnie. A teraz ja muszę dymać po sądach, bo oczywiście widzi mi się pani koordynator z Koszykowej. Było takie, żeby złożyć wniosek do sądu o ukaranie dziewczyny za to, że była na super wakacjach z facetem, z którym chce założyć rodzinę, wziąć ślub i stara się o wszystko niestety drogą formalną, pisemną i bardzo siermiężną w tym przypadku. Tutaj całe szczęście, że mimo to, że jest w mowie, to jest pod dobrą opieką. Personel naprawdę dalece odbiegający od tego, który był w domu dziecka na Koszykowej. Bardzo mili ludzie, ludzcy, jeżeli chodzi o podejście do dziewczyny, która jest w obecnej chwili w ciąży, w drugim miesiącu. I jedyni ludzie, którzy chcą jej pomóc. W tym momencie poza mną to są jedyne osoby, które chcą jej pomóc, poza mną i jej tatą. Taka jest prawda. Byliśmy przez długi czas bezradni, ale powiedziałem, że koniec, koniec, koniec. Stanąłem na głowie i zrobiłem wszystko, co mogłem, a jeszcze parę rzeczy przede mną. No. Także zaraz ją będę miał w domu z dzidziusiem. Daj Panie Boże, żeby wszystko było tylko dobrze z ich zdrowiem. Wiem, że być może ogląda mnie ktoś z tego sądu z Terespolskiej, bo nagle dziwnym trafem po uruchomieniu, moim uruchomieniu różnych fundacji, od Fundacji Matki i Zdrowia Dziecka i od Fundacji Rzecznika tych Spraw Społecznych, gdzie też byliśmy u pana Piotra Ikonowicza i tak dalej, i tak dalej. Wyruszyliśmy pół Polski w ciągu 2 dni. Są ogromne zmiany i nawet się nie spodziewałem, że mogą mi teraz w tym momencie tak szybko zmienić kuratora, proszę bardzo. Tego do sprawy właśnie, nie będę mówił sygnatury, do tej sprawy ostatniej, z której została skazana na 3 miesiące pozbawienia wolności. W jakim celu? Kto to wymyślił? Wiem, że wnioskodawcą był Dom Dziecka na Koszykowej. Pani koordynator i prowadząca Nadię, pani Klaudia.
Tacy ludzie jej się trafili na jej drodze. Nieszczęścia, niestety. Także kochani, co ja mogłem zrobić, to zrobiłem. Zderzyłem się ze ścianą nie raz, nie dwa. Nie zdołali mnie przez rok czasu zniechęcić. Tak jak i ją zniechęcali do mnie, tak samo mnie do niej. Nikomu się nie udało i nie uda, bo jak się dwoje ludzi kocha, to nie ma opcji, żeby ktokolwiek był w stanie to zaburzyć w jakikolwiek sposób. A to nowa nasza rodzina. Właśnie, Wildowa. Już niedługo, niebawem wjeżdża na bazę. Będzie grubo, tylko tyle mogę powiedzieć. Jak już to ruszy, to Dzidziuś też tam będzie miał swoje miejsce. Tylko daj Panie Boże, żeby nic się nie stało ze zdrowiem Nadii i przy okazji oczywiście ze zdrowiem dzieciaczka, dzieciątka, dzieciulka, bobulka, boba, bobusia. <laughs> Także jakże. Mi miło poinformować Was, że będę tatą właśnie. Byłem strasznym łajdakiem. Bywałem nie do końca taki, jaki bym chciał. W tym momencie <laughs> przerosło to moje najśmielsze oczekiwania, że sam nie wiedziałem, że mogę być tak odpowiedzialny, tak zdeterminowany, tak skrupulatnie dążyć do celu i nic nie jest w stanie mnie zniechęcić. Taka jest prawda. Nie w tym momencie. No i to tyle, co chciałbym wam powiedzieć. Na razie to nie jest jeszcze koniec, niestety. Mamy przed sobą przeprawę z sądem, tak, bo to teraz jest w gestii sądu, czy sąd przychyli się do naszego wniosku, czy sąd będzie na tyle ludzki, że rozpatrzy ten wniosek pozytywnie i będzie chciał szczęścia tak samo naszego, jak my, wzajemnego między sobą i szczęścia naszego dziecka.